Zobaczymy, jak ten będzie ruszać za chwileczkę. Tam tłumaczą trasę.
Automatycznie, ale no można na końcu, no tu trzeba, bo tu jest dosyć wąska bramka na końcu. Nie?
Gotowi jesteście, tak? Gotowe. Nagraj może, jak wyjeżdża.
Uwaga, trzy.
G L E gaźnik. No zobaczymy, jak gaźnik ruszy zaraz. Z Sokółki, popatrz, to przyjechał niedaleko od nas.
Słuchaj, wjeżdżasz pomiędzy, tu masz bia biały, a ten taki biały, czerwono-biały, prawda?
Biały, a ten... Tak.
Na wprost masz jeszcze trzeci słupek. I je...
No tam chyba akurat na chyba tam gdzie linie akurat są.
Nie, jeszcze tam przed tymi liniami masz ten słupek taki, jeszcze trzeci.
A czy... A czy chodzi mi linie te, te, co przywieszone są te?
Nie, nie, no to właśnie jeszcze masz przed. Tu jest biały, to jest biały słupek, a to jest ten czerwono-biały.
A jeszcze jest przed. Tak.
Później jest słupek jeszcze jeden, tu jest yy, yy, paski są.
Tak. Sla... A, dobra.
I to musisz mieć, tutaj masz biały słupek, tu masz tego na wprost. Po prawej stronie go dwa razy będziesz brał. I nie za, i nie za szeroko, bo jak pojedziesz za szeroko, nie zauważysz tej bramki.
No. No to zresztą tam wiem. Dobra.
To jest też, to jest też jakby bramka to jedno.
Dobra, dobra, bo właśnie tam mi się popieprzyło, nie?
Nie tylko tobie.
No dobrze, zaczynamy. Uwaga, trzy, dwa, jeden, start.
Na gaźniku?
Ale ładnie ruszył.
Pół metra do tyłu.
No, ustawia się kolejka coraz dłuższa. Czekamy, aż ruszy ten na gaźniku, Karo. No, czekamy na odliczanie. No, będzie za chwileczkę. Jeszcze nie. Jeszcze po prostu musi chyba tamten odjechać, wiesz? Dopiero oni się porozmawiają tutaj przez radio, przez krótkofalówki, kiedy można dopuścić do ruszenia. Uwaga!